Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co jest między Wami? Zakładam swoje czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy w tym czasie pomyślcie, jaką relację chcielibyście tutaj prześwietlić pod kątem tego, co jest między Wami. I zaczynamy. Mamy tutaj nową talię The Dark Mansion Tarot. Z tej skorzystamy dzisiaj jako głównej. Tą odłożymy na dopytywanie. No i tą również. Mam nadzieję, że już wiecie, jaką relację chcielibyście tutaj z nami razem prześwietlić. I zobaczmy. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które są ze mną na kanale. Dziękuję subskrybentom, dziękuję lajkującym, no wszystkim, którzy również oglądają. Zachęcam do subskrypcji, to bardzo pomoże w rozwoju kanału. No i zaczynamy. Przekładam i zobaczmy, co jest między Wami. Jaka jest energia ogólna tej relacji w tej chwili, czyli w momencie, w którym oglądacie ten film. Przypomnę jeszcze, że nasze czytania są bezterminowe, co oznacza, że możecie sięgnąć po każdy filmik od początku istnienia kanału. Wszystko zależy od tego, który filmik Was w danym momencie przyciągnie. W ten sposób to Wy wywieracie jakby swój wpływ na to, która wiadomość do Was w danym momencie dociera. I w związku z tym w danym momencie, w którym czytacie czy słuchacie tej informacji, oznacza to, że jest ona dla Was. Jednocześnie oczywiście nie wszyscy będą jednakowo odbierać ten przekaz, dlatego każdy jest oczywiście, ma wolną wolę, w związku z czym sugeruję, ażeby przyjąć tylko to, co z Wami rezonuje, a to, co nie jest dla Was w żaden sposób czytelne, odpowiednie, czy nie czujecie, żeby to było dla Was, po prostu zostawcie. Dobrze, czyli mamy energię ogólną. Co odchodzi do przeszłości w tej relacji? Czego będzie więcej, czyli co przychodzi? Co może być trudnością w Waszej relacji? Co będzie pomocne?
Rada i wynik w momencie, kiedy zastosujesz się do rady. No to czytamy. Energia ogólna w waszej relacji. Energia ogólna to dwa pentakle. Dwa pentakle jest to taka próba żonglowania między dwoma opcjami, jak również widzimy tutaj, że ten marynarz ma takie jakby dwie osobne sieci. Jednym słowem, próbuje tak to wszystko zrównoważyć, żeby może złapać dwie sroki za ogon. No jest tutaj energia dwoistości, na którą trzeba zwrócić uwagę. Jedną monetę już ma, drugą podrzuca, no i tak próbuje złapać równowagę pomiędzy jednym a drugim. Zobaczmy, co dalej i co to może oznaczać. Czego będzie mniej? Mniej będzie energii sukcesu, energii dopięcia swego, energii uczucia, że to, co robiłem do tej pory, zostało zwieńczone sukcesem. Jest to karta 6 buław, więc taka energia będzie osłabiona, osłabiana. Czego będzie więcej? Więcej będzie imprezowania, celebrowania z przyjaciółmi, radości. Może po prostu troszeczkę się wyluzujecie, odejdziecie od takiej energii działania do osiągnięcia sukcesu, przypieczętowania czegoś klamrą sukcesu, a zaczniecie trochę się bawić bardziej, być na luzie, cieszyć się tym, co jest między wami. A co może być trudnością w tym wszystkim? Trudnością może być to, że któreś z was albo zostało zranione i jeszcze cały czas odczuwa ten ból i nie jest w stanie w pełni się otworzyć przed tym, co stoi na twojej drodze, czy na jego drodze. To może właśnie spowodowało trochę rozluźnienie tego dążenia do sukcesu i przejście w etap trochę takiego swobodniejszego używania właśnie życia i radości w towarzystwie, we troje czy w grupie większej niż tylko we dwoje. No dopytajmy w takim razie, dopytajmy, o co chodzi z tym zranionym serduszkiem. Kto tutaj coś, z czego ono wynika?
9 kielichów. 9 kielichów to może być taki powód właśnie, że mam już wszystko, ale trochę czuję się osamotniona. No trochę to jest potwierdzenie tej karty trzech mieczy. Mam energię, mam emocje, mam bogactwo, ale trochę jestem osamotniona w tym wszystkim. Zobaczmy jeszcze. No, rycerz kielichów. Rycerz kielichów. No tutaj był jakiś taki uwodzicielski przystojniak czy przystojna kobitka na białym koniu, który roztoczył wizję, no absolutnie spełnienia marzeń, w związku z czym, no taki trochę lekkoduch, w związku z czym, no może tutaj trochę rzeczywiście to będzie trudnością. Ewentualnie, no może ta osoba właśnie jest taka trochę takim rycerzem kielichów, który no, jest uosobieniem spełnienia twoich marzeń i nie wiesz, no nie czujesz pewności i coś się rozluźniło, coś się tutaj dzieje takiego, że twoje wcześniejsze doświadczenia, właśnie to, że wszystko miałam, wszystko mam, ale trochę mi czegoś jednak brakuje, brakuje mi jakiejś konkretnej relacji i czuję się osamotniona. No, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ja bym dołożyła tutaj jeszcze jedną kartę, bo tutaj mamy ewidentnie coś takiego. No właśnie, więc trzy buławy. Te trzy buławy mówią, no zostaw to, zostaw to, jeżeli jesteś teraz w lepszej relacji, to w ogóle przestań już myśleć o tych, przesunę tutaj, żebyście lepiej widzieli. O, bo chyba nie wszystko widzicie. Dobrze. To teraz to zrobimy tak jeszcze. Dobra. No i tutaj mamy te trzy miecze. Więc myślę, że najlepiej będzie, jeżeli ruszysz przed siebie, masz plany, masz wizję i jeżeli ten człowiek to jest ten człowiek, to ty już lepiej wiesz, no to troszkę trzeba się tu zastanowić. Może ty po prostu dobrze się czułaś i czułeś w sytuacji, w której ci niczego tak naprawdę nie brakowało, a tutaj cię trochę przytłoczyła energia jakiejś relacji, która obiecuje złote góry i właściwie to ten człowiek i ta kobieta może równie, ten mężczyzna czy ta kobieta równie dobrze może wierzyć w to, co obiecuje, chociaż no, czy tak będzie naprawdę, to czas pokaże. W związku z czym zobaczmy, co w tym wszystkim będzie pomocne.
Proszę, zrównoważenie. Zrównoważenie, które mówi pomału, trochę ciepłe, trochę zimne, nie za szybko, trochę do przodu, trochę do tyłu, trochę w górę, trochę w dół, ale nie za bardzo, nie za dużo. Zrównoważenie tego wszystkiego pozwoli Ci właśnie zrozumieć więcej, co jest między Wami. Więc widzę tutaj, że być może to nawet Ty troszeczkę od tej wizji sukcesu odchodzisz, rozciągasz to bardzo, bardziej Waszą relację do ludzi wychodzicie i bardziej próbujecie się zorientować, jak Wasza relacja się zachowuje w towarzystwie, tak, jak Wy się czujecie w towarzystwie. No pamiętajmy, że mamy tutaj energię dwóch pentakli, tak, czyli takiego trochę łapania dwóch srok za ogon, więc może to Ty trochę się boisz, może masz jakieś doświadczenia z przeszłości, które powodują, że nie bardzo chcesz i nie jesteś w stanie za bardzo uwierzyć w to, co ten człowiek ci tutaj obiecuje. Więc zrównoważyć, spokojnie, bo nikt ci nie zabrania w swoich wizji roztaczać i marzyć. Natomiast jeżeli nie czujesz się pewnie i cały czas twoje serduszko tutaj jakby albo tej osoby nie jest jeszcze całkowicie wyleczone, no to pomalutku. A w takim razie jaka jest rada? Wzmocnij się. Wzmocnij się, nabierz sił, wtedy będziesz lepszym partnerem w związku, w relacji, poprzez zrównoważenie właśnie tego, co jest między wami, bądź również tego, co było w stosunku do tego, co jest. I wynik 5 kielichów. 5 kielichów, czyli jednak troszeczkę tutaj będziesz cały czas mimo wszystko, czy on, czy ta osoba, tęsknić za tymi rozlanymi kielichami, mimo że wszystko idzie do przodu całkiem nie najgorzej, świt już jest za oknem i tak naprawdę nie trzeba rozdrapywać tego, co było.
Zobaczmy, co z tym wynikiem. Czy tutaj jeszcze coś możemy ewentualnie... No znowu zrównoważenie, widzicie? No znowu zrównoważenie. Na spokojnie, na spokojnie, pomedytuj. Zrównoważ to wszystko, bo widzę, że tutaj strasznie dużo cię przytłoczyło i nie jesteś w stanie właśnie się wzmocnić. To cię trochę przycisnęło do gruntu, do ziemi i potrzebujesz się wzmocnić. Więc spróbuj się wzmocnić. To jest chyba w tym momencie dla ciebie priorytet. A w takim razie zobaczmy, co powie nam ta talia. No chyba ta talia to najbardziej podsumowała najlepiej ten cały rozkład. Zaakceptuj miłość. Ja myślę, że to trzeba w ten sposób do tego podejść. Bardzo dobry, bardzo dobry akcent na koniec, ponieważ ty trochę tam patrzysz cały czas wstecz, zamiast tutaj się zastanowić, co się dzieje. Zaakceptuj miłość, wzmocnij się, zaakceptuj miłość, zostaw te wylane kielichy, trochę więcej równowagi. Dobrze, że tutaj od takiego szalonego sukcesu przechodzicie do takiego trochę bardziej na luzie towarzyskiego podejścia wspólnie, razem, radością, budowania z przyjaciółmi waszej relacji. Być może w związku z tym ta energia dwóch pentakli się również zrównoważy, tak? Bo tutaj mamy też takie wzloty i upadki i takie kręcenie troszkę. No i wtedy wszystko pomalutku się wyprostuje. No ale dla Ciebie najważniejszymi rzeczami jest to, żeby się wzmocnić i zrównoważyć zarówno Twoje emocje, jak i sytuację w Waszej relacji. A zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Wybieraj swoje bitwy mądrze. No tak, to też. Wybieraj swoje bitwy mądrze. Może tutaj gdzieś coś za bardzo poszłaś na ostro i troszkę się za bardzo wylało, za dużo. Czasami można przesadzić, więc wybieraj swoje bitwy mądrze. Dobrze, tutaj mamy nasze dwa pentakle. Tak się zastanawiam, gdzie to tutaj położyć. Może zrobimy tak, przesuniemy.
O, i tak. Dobrze. No a w takim razie, co na to powie nasz wspierający nas wszechświat? Co tutaj podpowie wspierający nas? Wybieram naukę poprzez miłość. Ale najpierw to tą miłość zaakceptuj. Zaakceptuj, że miłość jest, że jest dookoła ciebie, że masz ją w sobie, że możesz kochać siebie i wtedy poczujesz się mocniejszy, mocniejsza. A co na to przewodnik duchowy? Słońce. Ciesz się z sukcesu i ze szczęścia. Proszę bardzo. Ciesz się z sukcesu i ze szczęścia. Myślę, że jeżeli nauczysz się uczyć poprzez miłość i zaakceptujesz tą miłość, to będzie czas na radość z sukcesu i szczęścia. No a w takim razie zobaczmy jeszcze, jak w tym wszystkim możemy sobie pomóc. Jak w tym wszystkim możesz sobie pomóc. O, podnieś swoją wartość, no, najprawdopodobniej w swoich oczach, tak się domyślam. Dostajesz to, w co wierzysz, że na to zasługujesz. Nadszedł czas podwyższenia standardów. Proszę bardzo, jeżeli uwierzysz, że zasługujesz na więcej, to więcej otrzymasz. Po prostu się lepiej rozglądaj za tym, co jest wyższym standardem. Już tutaj, wiesz, zostaw te trzy kielichy. Słońce wschodzi, a ty nic nie widzisz. Dwa kielichy stoją. No, co się wylało, to się wylało. Ale to jeszcze nie koniec świata. No, zobaczmy jeszcze w takim razie, jaką mamy afirmację na dziś. Jestem światłem. Moje wewnętrzne piękno promieniuje silnym blaskiem. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.